Witam oglądających. Szanowni Państwo, w tym odcinku omówię, w jaki sposób odczytywać datę produkcji akumulatorów. Co do zasady, każdy producent stworzy własny system podawania daty produkcji. Dopowiem, że w przytłaczającej większości nie dość, że one bardzo się różnią, to dodatkowo są one również kodowane. Dlatego też intuicyjne rozszyfrowanie daty produkcji bez znajomości systemu może niewiele dać, a nawet wprowadzić w błąd. Teraz przejdziemy do fizycznego omówienia sposobu rozszyfrowania daty produkcji akumulatorów, które znajdują się w naszej sprzedaży. Tutaj posłużę się wcześniej przygotowaną ściągawką i będę pokazywał po kolei, jak odczytywać daty. Tutaj ściągawka jest na dwóch karteczkach, jedna, no i tutaj się nie mieści druga. Zaczynamy. Pierwszy akumulator produkcji Moll, jeden z lepszych w Europie i na świecie. No i cenowo też droższy, ale ogólnie warto kupić. I tak, data produkcji określona jest na słupku. I tu widzimy, że tak, są literki H, B, I, I. Tak. I teraz mamy ściągawkę i patrzymy. Pierwsza literka oznacza rok. H 2022. Trzy pozostałe dzień. I patrzymy. B 2 I 9 i 9. I data produkcji tego akumulatora to jest 2022 rok, dnia 299 dzień. Jak widzimy, intuicyjne rozszyfrowanie daty produkcji tego akumulatora stwarzałoby duży problem. Przejdziemy do następnego.
Banner. Patrzymy. Data produkcji jest zakodowana w tym miejscu, czyli to składa się z następujących literek. E, C, C, C. I posługujemy się ściągawką. Dwie pierwsze litery oznaczają tydzień, dwie następne rok. Tydzień E. I patrzymy. E czwórka, czyli 40, C 42 tydzień, rok C 2020, C drugi. Ogólnie można powiedzieć, że Banner w jakiś sposób kodowanie robi intuicyjne, bo zwykle tak, tutaj przyporządkowuję A0, B1, C2 i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli schemat nie jest taki trudny. Przechodzimy do kolejnego akumulatora. I tym akumulatorem jest Yuasa. Tu już gorzej widać, ale też ma zapis alfanumeryczny. Ja tu może nie będzie widać. Akurat w tym przypadku to zrobimy lepiej. Kod zapisany jest tutaj, w tym miejscu. Może bardziej podniosę, nie wiem, czy widać. Postaram się odczytać i zapiszę to na karteczce. K, H, 2, E, 21. Dobra. I już zapisałem. Kod alfanumeryczny składa się z następujących liter i cyfr. K, H, 2, E, 21. I dalej posługujemy się ściągawką. Czyli tak, dwie pierwsze litery nas nie interesują. Odrzucamy. Kolejna litera to jest rok. W tym przypadku 2, czyli wiemy, że 2002 Może tak zrobimy. 2022. Kolejna literka to jest miesiąc. Tak? Miesiąc, czyli tak. W tym przypadku to jest tak. A styczeń, B luty, C marzec, D kwiecień, E maj. Czyli tu mamy maj. I dwie ostatnie oznaczają dzień, tak? Czyli 21. Czyli ten akumulator pochodzi z 21 maja 2022 roku. Przechodzimy do kolejnych akumulatorów. Będziemy Autopart. Autopart. Data produkcji akumulatorów Autopartu znajduje się w tym miejscu. I tu jest, nie wiem, czy dobrze widać. O. Zapis jest prosty. Jak widzimy, to jest tak. 2, 44. I mamy, i patrzymy. Pierwszy, o tak może. Pierwszy to jest rok, czyli 2022. Dwie kolejne to jest tydzień, czyli 44 tydzień 2022 roku. Zapis w miarę prosty i oczywisty. Dalej. Dalej mamy Amega. Fajny akumulator na odlewanych płytach. Data produkcji też jest intuicyjna. A mają z tyłu, zobaczymy, czy będzie widać. O, jest w tym miejscu. I tu jak widzimy, to jest 154 na 2022. 154 na 2022. 154 na 2022.
Na 2022, czyli tak. Pierwsze trzy oznaczają dzień, czyli 154 dzień, 22, 2022 roku. 154 dzień 2022 roku. Oznaczenie intuicyjne. W miarę można szybko rozszyfrować. Przechodzimy do kolejnego akumulatora Varta na pierwszy montaż. To pierwszy montaż. Duży akumulator. Widzimy. Data produkcji jest zakodowana w tym miejscu i składa się 27, 22. I pierwsze dwie cyferki oznaczają tydzień, czyli 27 tydzień, a 22 to jest rok, 2022 rok. Jak widzimy, w miarę intuicyjny, łatwo można to sprawdzić każdemu. Kolejny. Widać. Akumulator na rynku wtórnym. Weźmiemy, posłużymy się ściągawką. Data zakodowana jest pod tymi numerkami, cyferkami. Tak? Spiszę je teraz. Z 6 G 27 5 0 7 1. I teraz tak, żeby rozszyfrować datę produkcji takiego akumulatora, musimy 1, 2, 3. Pierwsze trzy cyferki, literki odrzucić. Pod uwagę bierzemy kolejne 3.
I tutaj są na rynku tabele, z których możemy skorzystać. No i musimy dokładnie zobaczyć tabelę. Patrzymy. I znaleźliśmy. Przez 275. Czyli z tabeli możemy zobaczyć, że data produkcji tego akumulatora to jest 2022 rok, lipiec. Ogólnie data produkcji akumulatora w Varcie nie jest intuicyjna. Można by było już się pokusić o jakieś tam rozszyfrowanie, gdybyśmy wiedzieli, że pierwsze trzy cyferki albo literki odrzucamy, tak? Wówczas tutaj mamy w 2022 roku na początku mamy czwartą cyferkę dwójkę i wiemy, że to jest praktycznie 2022. I tak dalej, i tak dalej. Z miesiącami już by było trudniej. To jest tak, takie uwagi na zakończenie. Pamiętajmy, że data produkcji akumulatora ma znaczenie, na przykład gdy kupujemy akumulator w markecie. Bo co do zasady, to tam nikt nie obsługuje tych akumulatorów, nikt nie ładuje. A pamiętajmy, że akumulator jak stoi na półce, to też się rozładowuje. I po pewnym czasie wymaga ładowania. Jeżeli kupujemy akumulator w wyspecjalizowanym sklepie, to takie punkty dbają o doładowanie. Dobry sklep z akumulatorami nie sprzedaje akumulatorów, gdy napięcie spadnie poniżej 12,5 V. My stosujemy się do zasady, że napięcie nie może spaść poniżej 12,6 V. Również dobry sklep z akumulatorami powinien mieć odpowiednie narzędzia, aby sprawdzić przed sprzedażą sprawność akumulatora. W dobrym zwyczaju jest to, żeby sam sprzedawca bez prośby kupującego przedstawił wyniki sprawności akumulatora. Urządzenia, które powinien mieć punkt sprzedaży akumulatorów, to na pewno, zobaczę, Miernik, tester elektroniczny, ale tester elektroniczny dobrej jakości. No i oczywiście zaraz pokażę opornicę. Tutaj widzimy, tutaj się chyba na tym nie mieści. Oczywiście dobry test elektroniczny ma większe znaczenie niż taki zwykły miernik. Bo zwykły miernik to nawet jeżeli słaby jest akumulator, to zwykle w większości niesprawnych akumulatorów napięcie jest poniżej 12,5 V, więc to nic nie pokaże. Czasami taki dobry test elektroniczny daje lekkie obciążenie, więc może wykazać zwarcie czy inny problem. Może jeszcze pokażę mniej więcej, jak to wszystko funkcjonuje. Zacznijmy od zwykłego miernika. Napięcie, prąd stały. Otworzymy. Napięcie 12,85. 12,85. Czyli dobre napięcie. Akumulator nadaje się do sprzedaży. Teraz możemy jeszcze sprawdzić testerem elektronicznym. Nie. To jest AGM akurat. Stop. AGM. Norma AN. I on ma... Gdzie on ma te daty zapisane? 800 amper. Akumulator dobry. Zwrócę uwagę. Napięcie 12,84. Prąd szacowany. Pamiętajmy, że to jest oszacowany, tak? Nie możemy tego brać tak dokładnie i mówić, że coś jest źle albo dobre. 805. No i wiele osób nie zwraca uwagi, większość osób nie zwraca uwagi, ale rezystancja jest to bardzo istotny wskaźnik. 12,89. Dla mnie czasami nawet najważniejszy.
No jeszcze opornica pod obciążeniem. Tutaj akurat nie będę obciążał, no ale to bardziej służy do sprawdzania już używanych akumulatorów, jeżeli klient chce wiedzieć, czy jeszcze akumulator jego jest sprawny. Dziękuję. To by było na tyle.